Rozpoczynamy uroczystość inauguracji Roku Akademickiego dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu.
Drodzy zebrani, zakończony rok akademicki, który podlega w moim wystąpieniu podsumowaniu, był kolejnym okresem działalności szkoły w warunkach tak zwanego kryzysu ekonomicznego. Nie można jednak stwierdzić, że był to dla nas rok kryzysowy. Należy go raczej określić jako kolejny rok funkcjonowania w trudnych uwarunkowaniach finansowych i legislacyjnych, zakończony jednak bez uszczerbku dla jakości pracy naukowo-dydaktycznej, a wręcz przeciwnie, umocnienie się pozycji Akademii na krajowym rynku edukacyjnym. Proszę Państwa, pracujmy po prostu jak zawsze, bardzo sumiennie, z zaangażowaniem, z troską o naszą wspólną sprawę dla dobra nas i naszej słonecznej Alma Matris, Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Nasze kompetencje i zaangażowanie zaowocują z pewnością spełnieniem naszych oczekiwań, czyli wspólnym sukcesem. Rok akademicki dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście uważam za otwarty. Quod bonum felix faustum fortunatumque sit.
Wstępując do wspólnoty akademickiej
Wstępując do wspólnoty akademickiej
Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu,
Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu,
ślubuję uroczyście
ślubuję uroczyście
zdobywać wiedzę i umiejętności,
zdobywać wiedzę i umiejętności,
postępować zgodnie z prawem,
postępować zgodnie z prawem,
tradycją i obyczajami akademickimi,
tradycją i obyczajami akademickimi,
dbać o dobre, o dobre imię Akademii
dbać o dobre imię Akademii
i godność studenta.
i godność studenta.
Przystępujemy do uroczystości nadania godności doktora honoris causa Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu panu profesorowi, doktorowi habilitowanemu nauk medycznych Krzysztofowi Klukowskiemu.
Senat Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu nadaje panu profesorowi doktorowi habilitowanemu nauk medycznych Krzysztofowi, Krzysztofowi Klukowskiemu tytuł doktora honoris causa Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia. Chciałbym tylko dodać, że tą uchwałę Senat podjął i jednomyślnie, i jednogłośnie. Serdecznie gratuluję.
Decreto Facultatis Physiotherapiae amplissimique Senatus Academiae Educationis Physicae Wratislaviensis Scientiarum ad culturam physicam pertinentium doctorem honoris causa creo, creatum renuncio, atque doctoris honores, iura et privilegia omnia in te confero, in eiusque rei fidem hoc diploma, Academiae sigillo munitum tibi in manus trado.
Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolibet, vivat membra quolibet, semper sit in flore, semper sit in flore.